Witam Państwa bardzo serdecznie na panelu, który poświęcony jest przede wszystkim Grecie Thunberg. Myślę, że osobom, które odwiedzają Śląski Festiwal Nauki, to jest nazwisko znane, ale czy wiecie o niej wszystko? Zapraszamy na dwudziestominutowy panel poświęcony właśnie nastolatce, która od roku strajkuje dla klimatu i troszkę namieszała, jeżeli chodzi o dyskusję o, o klimat. Bardzo denerwuje Donalda Trumpa. Ja przedstawię moich gości. Ze mną jest Sonia Draga, prezes grupy wydawniczej Sonia Draga, która, e, chciałam powiedzieć, wydawałaś książki o klimacie, zanim to się stało modne, czyli kilkanaście lat temu, ale w zeszłym roku wydała właśnie książkę o Grecie Thunberg, Sceny z życia rodzinnego, o której dzisiaj będziemy, o której dzisiaj będziemy rozmawiać. I Zuzanna Borowska, młoda aktywistka klimatyczna, przedstawicielka Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, która była na C O P dwadzieścia pięć w Madrycie niedawno. Miała tam swoje dosyć głośne wystąpienie, które przypomnijmy. Także dwie wspaniałe kobiety mocno zaangażowane w walkę o lepszy klimat. Zacnijmy, Soniu, od ciebie. Wczoraj na jednym z paneli powiedziałaś bardzo ważne zdanie, nawiązując do prezydenta Francji Emmanuela Macrona, że dzisiaj w tych trudnych czasach, w dobie fake newsów, rola wydawcy jest niesamowicie ważna, ponieważ nagłówki internetowe i bardzo płaskie często artykuły nie dają nam całego spektrum wiedzy, często w ogóle nie dają nam prawdy. Ta książka jest tego przykładem. Ja jestem bardzo poruszona lekturą, ponieważ patrząc, co się dzieje przez ostatni rok wokół Grety, na masę fake newsów, właśnie hejtu, no ta książka jakby pokazuje dokładnie, co się wydarzyło. Napisała ją przede wszystkim jej mama, ale są tu też oczywiście też, jest tu głos Grety, jej siostry, ojca. I jest to książka o ogromnym dramacie, o kryzysie wartości, o jej chorobie, o depresji, którą przeszła. Także bardzo ci za tę książkę dziękuję, ale no chyba nie, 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 niełatwo jest wydawać książki, które są jednak mało popularne.
No właśnie, bo okazuje się, że ta książka tym bardziej w Polsce cieszy się małą popularnością, a szkoda, bo ona rzeczywiście pokazuje, jaka była, jaka jest Greta, w jakich warunkach się wychowywała i jaką jest niesamowicie wrażliwą osobą. I przyznam szczerze, że liczyłam mimo wszystko na trochę lepszy odbiór czytelników po tym, jak obserwowałam sukces książki nie tylko w samej Szwecji, skąd Greta pochodzi, ale choćby we Włoszech, gdzie książka w edycji włoskiej była wiele tygodni na, w czołówce list bestsellerów. Ta książka u nas przechodzi bez echa, wręcz powiem jako wydawca, że muszę do niej dopłacać. Ale tego nie żałuję, dlatego że ta książka jest potrzebna tym wszystkim, którzy wciąż kwestionują osobę Grety. To jest niewiarygodne, ale ja właśnie w tej chwili wręcz jestem w, w trakcie dyskusji z jakimś człowiekiem, który w internecie Hejtuje wyraźnie Gretę i podważa jej postać, oczywiście wysyłając ją do szkoły, zarzucając jej aktorstwo. No to są tak absurdalne zarzuty, że tylko osoba właśnie, która na pewno nie sięgnęła po tę książkę, może takie bzdury wręcz opowiadać. Mnie wręcz to irytuje. No ale cóż, takich głosów jest więcej i to jest bardzo przykre. Co więcej, nie wiem, czy to jeszcze nie zaobserwowałam tego, jak to się dzieje w innych państwach, ale, ale u nas jakoś dziwnym trafem hejterzy Grety to są hejterzy WOŚP-u, Jurka Owsiaka i wszystkiego dobrego, co się dzieje, natomiast zwolennicy władającej w tej chwili władzy partii. Nie wiem dlaczego.
Może trochę nadziei postaram się tutaj wpuścić, bo ty byłaś, Zuza, właśnie na COP, przemawiałaś, ale też Greta zainspirowała cię i nie jesteś jedyną młodą osobą w Polsce, która no na szczęście nie, nie traktuje poważnie tego typu komentarzy, tylko działa, robi dużo, ale podkreślasz, że nie chcesz być polską Gretą Thunberg.
Tak, to prawda, Greta jak najbardziej jest inspiracją, jest, że tak powiem, ikoną, osobą, która rozpoczęła ten cały ruch i no myślę, że krytyka, z którą się spotyka, jest niesamowita i ja ją ogromnie podziwiam. Jednak ja poprzez moją własną działalność chciałabym też pokazać młodym ludziom, że są też inne sposoby, żeby się zaangażować, że nie musimy, nie musimy wszyscy naśladować Grety, że tak powiem, nie musimy wszyscy tak samo strajkować jak ona i się do niej upodabniać, bo są też inne sposoby, w jakie możemy walczyć ze zmianami klimatu. Możemy walczyć sami, podejmując własne działania we własnym domu, ograniczając konsumpcję, starając się zmieniać nawyki swoje i swoich bliskich. Możemy też przede wszystkim starać się o lepszą edukację, bo to jest, to jest to, na czym ja najbardziej chciałabym się skupić i mówić o tym, że ważna jest właśnie edukacja i ważna jest świadomość społeczeństwa, to żeby nie działać tylko w krótkim terminie, bo protesty są ważne, ale tak naprawdę są krótkoterminowe. A my potrzebujemy takich działań i takich rozwiązań, które wprowadzą jakąś zmianę w dłuższym okresie.
Ja chcę przytoczyć słowa, które ty powiedziałaś na ostatnim szczycie klimatycznym w Madrycie do uczestników, ale przede wszystkim do polityków. I powiedziałaś tak: czy chcecie być zapamiętani jako ci, którzy mogli podjąć działanie, ale wybrali inaczej, jako ci, którzy zdradzili młode pokolenie, ludność rdzenną i społeczności desperacko walczące o przetrwanie. Powiedz mi, skąd w tobie, w tak młodej osobie, taka odwaga i determinacja, żeby pojechać na wielki szczyt klimatyczny i powiedzieć to głośno właśnie politykom, którzy, no to zresztą podkreśla Greta, niewiele robią, jeżeli chodzi o kryzys klimatyczny.
No cóż, ja po prostu myślę, że dostrzegłam, przekonałam się sama, jak bardzo to jest ważne i zobaczyłam, że po prostu trzeba coś z tym zrobić jak najszybciej. Ja chcę przeżyć, ja chcę, żeby cała ludzkość również przeżyła. No i ja jestem w sumie, można powiedzieć, taką osobą, która kiedy coś jest dla niej ważne, to angażuje się na sto procent i, i się nie poddaje. I dlatego myślę też, że to jest ważne, żeby, żeby mówić, mówić o tym, bo obecnie nie tylko młodzi ludzie, ale mam wrażenie przede wszystkim młodzi ludzie mają takie podejście, że nie chcą się zaangażować, że myślą, że ich głos nie jest ważny i że ich działania nie są, nie są ważne. A to, to jest po prostu nieprawda i ja chcę też pokazać to, że, że my młodzi wciąż jesteśmy w stanie coś zrobić. No i to też chciałam pokazać na kopie i przy okazji też oczywiście przypomnieć politykom o tym, że robią zdecydowanie za mało, bo na kopie, nie ukrywam, wszyscy byliśmy bardzo sfrustrowani brakiem efektów. No i dlatego, dlatego chcieliśmy, żeby nasz głos mocno wybrzmiał i żeby jakoś popchnąć to działanie do przodu. Ja wierzę, że wciąż jesteśmy jeszcze w stanie coś zmienić i że jeszcze jest nadzieja, jeśli będziemy walczyć.
Marcin Popkiewicz, którego też wydajesz, wczoraj na panelu powiedział bardzo ważne zdanie, proszę Państwa, że rozwiązania systemowe faktycznie y, mogą dużo zmienić, ale one się nie pojawią bez y, postaw indywidualnych, czyli my swoimi jakby zachowaniami będziemy wywierać wpływ właśnie na polityków, którzy później ustalają jakieś reguły przede wszystkim dla korporacji. Powiedz mi, Zuza, czy ty wierzysz, że twoje pokolenie, które ty już możesz, ale osoby nieco młodsze za chwilę będą miały prawa wyborcze. Czy ty wierzysz, że właśnie młodzi ludzie zaczną angażować się chociażby w ten sposób, że zaczną chodzić na wybory, bo to jest też realny wpływ na to, co potem wydarzy się chociażby właśnie w biznesie i, i, i w tym, co powoduje kryzys klimatyczny.
Ja jak najbardziej wierzę. Myślę, że gdybym nie wierzyła, to bym nie działała i że to jest najważniejsze, żeby wierzyć w młodych, bo młodzi są siłą i młodzi są przyszłością. I ja widzę po moich rówieśnikach, że oni faktycznie zaczynają być bardziej świadomi, dostrzegają te ważne problemy, takie jak właśnie globalne ocieplenie, kryzys klimatyczny. No i staram się pokazywać im, że tak naprawdę zmiana zależy od każdego z nas. Ona nie tylko zależy od tych polityków, którzy gdzieś tam na szczytach klimatycznych sobie rozmawiają. Oczywiście to jest ważne, żeby na nich wpływać, ale ważne jest też to, żeby swoim własnym życiem i swoją własną postawą Pokazywać to, że nam zależy na przyszłości naszej planety, żeby to nie było tylko tak, że idziemy sobie na strajk klimatyczny, a później zapominamy o tym, wracamy do domu i dalej żyjemy sobie tak jak wcześniej, tylko żeby faktycznie zastanowić się nad tym i żeby być bardziej świadomym. Myślę, że to jest niesamowicie ważne i że to jest w stanie przynieść w dłuższym terminie jakąś zmianę, której wszyscy potrzebujemy.
Wracając do Grety, masz, Sonia, dzisiaj ze sobą wydanie magazynu Time, który, który wybrał Gretę jako osobę roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jednocześnie bardzo opiniotwórcze brytyjskie publiczne medium, czyli stacja B B C, kręci o niej poważny dokument. Zresztą z tego powodu Greta była w Polsce ki-, ki-, kilka dni temu. A z drugiej strony właśnie ten hejt, o którym mówisz. Czy nie myślisz, że jest tak? To Marcin Popkiewicz i, i Szymon Malinowski i Aleksandra Kardaś piszą o tym w twojej książce, w wydanej przez ciebie książce Nauka o klimacie, że tak jak w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych koncerny tytoniowe wydawały gigantyczne pieniądze na to, żeby wytłumaczyć ludziom, że palenie papierosów nie jest szkodliwe, tak teraz lobby paliw kopalnych ma niesamowite środki, możliwości i narzędzia, żeby właśnie snuć taką opowieść o, o negatywną o Grecie i o, o, no, o wszelkich jakichś takich symptomach tego, żebyśmy się zaczęli właśnie przeciwstawiać nadkonsumpcji, yy, no, paliwom kopalnym. Marcin Popkiewicz yy, powtarza, że skrobiemy dno beczki i faktycznie musimy się opamiętać, a głównym celem jest oczywiście ograniczenie emisji yy, gazów cieplarnianych. Czy myślisz, że faktycznie za tym stoją jakieś duże pieniądze, które powodują, że no, no, no dzieje się to, co się dzieje wokół Grety?
Zdecydowanie tak uważam, ponieważ, albo wręcz więcej, e, chyba to jest nawet na większą skalę niż to, co się działo w latach siedemdziesiątych z koncernami tytoniowymi. E, za tym, co dzieje się teraz, stoją chyba jeszcze większe pieniądze. E, I dużo wokół tego też hipokryzji. E, właśnie wczoraj podczas panelu wspominałam o tym, jak to Norwegia, która jest y, wiodąca, jeśli chodzi o ochronę klimatu i o świadomość konsumencką z, z własnych e, mieszkańców, e, jednocześnie właśnie otwiera kolejne platformy wiertnicze, e, które będą wydobywać jeszcze większe ilości ropy naftowej i tym samym Norwegia znowu podbije się w tej czołówce światowych eksporterów. Więc tu chwalą się, że przechodzą na energie odnawialne, natomiast na eksport, no to, co idzie poza kraj, to już tak jakby y, za, za, zakopują pod dywan. E, e, zarzuca się w tej chwili właśnie Norwegii bardzo dużą hipokryzję i właśnie z tym mamy do czynienia. Z jednej strony właśnie taką hipokryzję, z drugiej strony silny mobbing e, i lobbying wielkich e, koncernów.
które no, po, naj, po najmniejszej linii oporu tak naprawdę podważają wiarygodność Grety, zarzucając jej, że dziewczyna cierpi na kilka zaburzeń psychicznych, dlatego jest niekompetentna, niewiarygodna i, i co, cokolwiek można jej zarzucić, to, to, to wysuwają i to trafia do prostego, zwykłego człowieka. No a wystarczy zobaczyć, co się dzieje w Polsce, gdzie wciąż węgiel kamienny jest tym najważniejszym politycznie, prawda, surowcem energii. A co z tego, że go w dużej mierze importujemy? No to już wszystko jest propaganda wręcz polityczna i populizm tak naprawdę. I tym bardziej właśnie w Polsce mamy z, z tym do czynienia i tym bardziej taka istota jest działania młodych ludzi i budowanie świadomości konsumenckiej właśnie od tego najmłodszego pokolenia. Dlatego ja się cieszę, że nie tylko jest Greta, ale są takie osoby jak Zuzanna, które mogą nami wstrząsnąć, dorosłymi, którzy uważają, że chyba nie ma problemu, skoro przez tyle lat jakoś było, to pewnie jakoś dalej będzie. Nie, moi drodzy, to co się dzieje teraz na świecie, zmiany klimatyczne wyraźne już w tej chwili, to jest już czerwony znak alarmu.
Namawiamy Państwa dzisiaj nie tylko do poznania Grety, ale przede wszystkim do czytania książek. Ta książka o Grecie faktycznie jest wyjątkowa, dlatego że pokazuje, co się działo z Gretą na początku, zanim zaczęła strajkować. Ona zaczęła strajkować w sierpniu dwa tysiące osiemnastego. Ta książka, ta książka sięga wydarzeń jeszcze sprzed lat, jak miała dziewięć lat, kiedy właśnie poprzez swojego Aspergera bardzo zaczęła przeżywać to, czego zaczęła się dowiadywać o klimacie. Chcę Państwu przeczytać jeden fragment, który bardzo mnie poruszył, który pisze jej mama, no ale pisze o lekcji, która wydarzyła się właśnie w szkole Grety. Klasa Grety ogląda podczas lekcji film o ogromnych ilościach śmieci, które pływają po morzach i oceanach. Na południowym Pacyfiku unosi się wyspa plastikowych odpadów, która pod względem powierzchni jest większa od Meksyku. Greta cały ten film przepłakała. Widzę, że poruszył też jej koleżanki i kolegów. Przed końcem lekcji nauczycielka informuje wszystkich, że w poniedziałek ktoś inny przyjdzie na zastępstwo, ponieważ ona wylatuje na ślub do Connecticut, niedaleko Nowego Jorku. Wow, szczęściara z pani, odpowiadają uczniowie. Po wyjściu na korytarz żaden z nich nie pamięta już o plastikowej wyspie u wybrzeża Chile. Z puchowych kurtek z kapturami obszytymi futerkiem wyciągają iPhony, a ci, którzy już byli w Stanach Zjednoczonych, opowiadają, jakie fajne są tamtejsze sklepy. Inni dodają, że najlepsze zakupy można zrobić w Barcelonie, a w Tajlandii jest wprost bajecznie tanio. Ktoś inny chwali się, że ferie wielkanocne spędzi w Wietnamie. Grecie to wszystko nie mieści się w głowie. Szanowni Państwo, Greta mówi do was, do młodych ludzi. Ma nadzieję, że zrozumiecie znacznie więcej niż to, że ona tylko strajkuje. Jej mama w tej książce stawia znak równości między określeniem strajk klimatyczny a nadkonsumpcja.
I teraz pytanie, Zuza, do ciebie. Czy wierzysz, że do młodych ludzi dotrze głębia tego przesłania? Pytam o to dlatego, że niedawno młodzieżowy strajk klimatyczny zbiegł się w czasie y, z takim dniem Black Friday, czyli z dniem wyprzedaży i bardzo spora grupa młodzieży po strajku klimatycznym poszła właśnie na te wyprzedaże, co pokazuje, że chyba nie do końca wiedzą nawet ci młodzi, co chce im powiedzieć Greta.
E, tak, niestety to jest prawda. Wielu młodych ludzi nie zdaje sobie sprawy z, te, sprawy z tego głębszego przekazu i strajków klimatycznych, i w ogóle działalności na rzecz klimatu. Ja sama znam wiele takich osób, które, tak jak właśnie już mówiłam, idą sobie na strajk po to, żeby się pokazać bardziej, że tak powiem, niż żeby działać dla jakiejś sprawy. I później wracają sobie do domu i dalej żyją tak, jak żyli wcześniej. I to jest dość poważny problem, z którym staramy się walczyć, tyle że to nie jest właściwie takie proste, żeby, żeby ludziom pokazać, jaka jest w tym głębia. Myślę, że to, co powinniśmy zrobić, to pokazywać im, jak bardzo poważny jest problem, że naprawdę mamy mało czasu i że naprawdę zmiany klimatyczne dotykają każdego z nas, że to nie jest odległy problem, tylko coś, co dzieje się tuż obok i dotyczy każdego z nas. Bo ja sama, kiedy zaczynałam działać, to dla mnie, że tak powiem, najbardziej takim impulsem było to, że ja zobaczyłam, że to się dzieje naprawdę obok mnie. Ja zobaczyłam, że są rzetelne badania naukowe, które zostały przeprowadzone i które mówią jasno, że zostało nam bardzo mało czasu, aby zatrzymać tę katastrofę. Ja wtedy byłam trochę przerażona, ale stwierdziłam, że po prostu muszę coś z tym zrobić i zaczęłam działać i zmieniłam, że tak powiem, swoje życie w bardzo wielu aspektach. No i chciałabym, żeby inni młodzi również to zrozumieli i żeby również za tym, za tą popularnością, że tak powiem, strajków klimatycznych szła też jakaś głębsza przemiana społeczeństwa, żeby to nie tylko skupiało się właśnie na osobie Grety, bo często skupiamy się na Grecie, na jej, że tak powiem, osobistych jakichś tam wpadkach, a powinniśmy się skupić bardziej na tym kryzysie klimatycznym i na tym, żeby podejmować jakieś konkretne działania, żeby coś z nim zrobić.
Napawa mnie optymizmem, może optymizm to złe słowo, ale nadzieją fakt, że faktycznie młodych ludzi, którzy dołączają, takich ludzi jak ty, którzy dołączają do Grety, jest coraz więcej. W dwa tysiące osiemnastym roku w grudniu odbył się w Katowicach szczyt klimatyczny. Przyjechała wtedy Greta do, do Polski. Miałam niesamowitą przyjemność spotkać ją dla, na Marszu dla Klimatu i powiedzieć kilka słów. Moja córka wtedy do, dołączyła też do strajku i była Naprawdę w gronie kilkunastu osób, które wtedy jakby chciały strajkować. Po, po roku tych ludzi na ulicach są miliony, więc może jest to pewien proces, tak jak z tą książką, że ona na świecie jest bestsellerem, może my trochę więcej czasu potrzebujemy, bo ja pamiętam, kiedy Karolina była w Climate Clubie, tam większość dziennikarzy, którzy chcieli z nią rozmawiać, to właśnie byli dziennikarze spoza Polski, ale coś się przez ten rok zmieniło. Ja też widzę na spotkaniach, które organizujemy, których pomysłodawcą była zresztą Sonia w miejscowniku Tyglu Kulturalnym Klimatyczne Wtorki, że ta publiczność cały czas przychodzi, cały czas jest głodna tej debaty o, o kryzysie klimatycznym, więc może tak jak przez ten rok, spójrzmy wstecz, dużo się wydarzyło przez ten rok dobrego, więc może jest szansa, że jeżeli nawet nie teraz, to za rok będziesz robiła dodruk. No bardzo ci tego życzę.
No właśnie, bo gdy jedenaście lat temu wydałam książkę Ala Gore'a, która e, była poniekąd też zwieńczeniem jego działań na rzecz ochrony klimatu, za co dostał e, pokojową Nagrodę Nobla. E, ta książka też przeszła przez polski rynek kompletnie, praktycznie bez echa, a gdzie indziej była bestsellerem. E, natomiast właśnie książki Marcina Popkiewicza, może dlatego, że on jest stąd, on może e, nam wprost powiedzieć wyraźniej, dobitniej i też e, przez szklany ekran, gdzie ostatnio częściej się pojawia, e, przekazuje nam e, swoje apele. E, Jego książki, czy te pisane samodzielnie, czy we współpracy z innymi naukowcami, no już się lepiej sprzedają. I to jest takie, takie małe światełko dla nas, że rzeczywiście powoli, powoli coś się zmienia. No rzeczywiście my się, my się uczymy tego, my się uczymy segregować śmieci, my się uczymy no, nie używać plastiku i tych rzeczy, które na zachodzie, w krajach skandynawskich już od pewnego czasu tak się zadomowiły. Ale jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, bo to była mowa o nadkonsumpcji, to jest jeden aspekt, ale my też musimy apelować, tak jak to robi Greta i za chwilę przeczytam fragment apelu Grety, do dużych koncernów, żeby zmienili to, co się dzieje od nastu praktycznie lat, mianowicie ich produkcja jest nastawiona na krótki żywot produktów. To właśnie o to chodzi, żeby te, te Black Friday jak najbardziej były skuteczne, bo nasze produkty po dwóch, trzech latach e, po prostu e, przestają działać. Czy to są wyroby elektroniczne, czy to są inne rzeczy, które po prostu tracą swoją żywotność i my jesteśmy zmuszeni kupować nowe, no bo, no bo tamte musimy wyrzucić. E, więc nasze e, potrzeby często są wymuszane z powodu krótkiego cyklu życia produktów, a, a to jest znowu efekt maksymalizacji zysków, do której wszystkie koncerny światowe dążą. I to właśnie w nich jest wielka rola i to właśnie do nich Greta apeluje. Chcę, żeby ogarnęła was panika. Chcę, żebyście poczuli strach, który ja codziennie odczuwam. I chcę, żebyście zaczęli działać. Chcę, żebyście działali tak, jak działalibyście w czasie kryzysu. Jakby wasz dom się palił, ponieważ on płonie.
No cóż, proszę Państwa, musimy kończyć. Na, nadzieję jednak wciąż mamy na zmianę. Na kontynuację dzisiejszej debaty zapraszam Państwa jutro. Nie, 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 niedaleko stąd, na ulicy Warszawskiej dwadzieścia osiem, mieści się przepiękne miejsce, księgarnia, ka- kawiarnia, klub dyskusyjny, który właśnie stworzyła Sonia Draga, Miejscownik Tygiel Kulturalny. I tam jutro o godzinie osiemnastej kolejne spotkanie z cyklu Klimatyczny Wtorek, gdzie będziemy kontynuować dzisiejszą dyskusję, ale temat tego spotkania brzmi: jak nie tracić nadziei. Zapraszam bardzo serdecznie.